Mężczyźni cenią szacunek bardziej niż zabawy pod kołdrą. Dla kobiety, która ich szanuje, podąża za nimi i wierzy w nich, są w stanie budować zamki. Kiedy mężczyzna czuje się doceniony, kiedy jego wysiłki są zauważane, a jego przywództwo jest szanowane, potrafi przenosić góry dla swojej kobiety. Szacunek napędza jego ambicje, pogłębia miłość i sprawia, że chce oddać jej cały świat. Mężczyzna, który czuje się szanowany, nie tylko zapewnia byt, on chroni, wspiera i całkowicie się poświęca. Ale kiedy czuje się niedoceniony, ciągle kwestionowany i niebrany za pewnik, jego uczucia przestają gasnąć. Nawet najsilniejsze emocje nie przetrwają w atmosferze braku szacunku. On nie potrzebuje perfekcji. Potrzebuje kobiety, która wierzy w niego, wspiera jego wizję i jest u niego boku w każdej chwili. Kiedy taką znajdzie, nie tylko zbuduje zamek, ale uczyni ją królową swojego królestwa. Kimkolwiek jesteś, bądź pozdrowiony.